Elo, elo, trzy dwa zero, jestem Hektor osiemset jedenaście i witam was w kolejnym filmiku na moim kanale, a dokładniej w specjale. Spe... A więc to jest specjal na trzydzieści subów. E, trzydzieści subów zostało niedawno wbite. No się ciągnęło tam dwadzieścia osiem lub dziewięć, się ciągnęło długo, aż w końcu jakaś miła mega osoba zasubowała, zasubowała w końcu i jest trzydzieści subów. Chociaż teraz nie patrzyłem na Google, no na YouTube, bo nie patrzyłem, więc no chyba raczej tam trzydzieści. I jeszcze zanim zaczniemy specjał, szybka informacja. Patrzyłem ostatnio na statystykach i zobaczyłem takie coś. trzydzieści pięć przecinek dwa procent was nie subskrybuje mojego kanału, a ogląda. Więc niech e, zatrzyma sobie ten filmik, wejdzie w, na dół tam, niech kliknie subskrybuj i jeszcze niech do tego doda dzwoneczek, żeby żaden odcinek nie ominął. E, jakby jeszcze planuję zostać regularnym youtuberem, że tak o siedemnastej będą się pojawiały filmiki, codziennie się postaram, ale dzisiaj to tam pewnie nie wypali. Ale tak czy owak, spodziewajcie się niedługo odcinka. A dzisiaj nie wypali, bo już jest czterdzieści dziewięć, więc tam może coś tam zdążę, ale pewnie tak około siedemnastej dwadzieścia, piętnaście, coś takiego będzie e, kolejny od-, no, odcinek. A więc dzisiaj bawimy się na Party Games. Dobra. A więc, a więc, a więc. Zaczynamy gierkę. Mhm. Boże, oni... Nie. Mm-mm. A po... Przed chwilą się ruszyłem, a teraz nie mogę. Łada. Dobra. Eee. A! Dobra. Eee. A! No, mm. No nie! Nie! No nie! Chyba muszę zacząć wycinać. Dobra. Ale nie. Nie wiem, czy wytnę dzisiaj coś. Mm. Dobra. Ja obstawiłam niebieskiego. Dawaj, cyklops. Dawaj, cyklops. No nie! Ale przynajmniej drugie. Miał. Roman. G G. Dobra, jestem czerwony, nice. Mhm.
A jeszcze spróbuję zrobić jakiś własny skin. Na ty. Ale tam też będziecie musieli sami zdecydować, czy taki skin by się wam spodobał. Ale świnka, chodź do mnie. Do budy. No do budy! No do budy mówię! Chodź do domu! Da... No chodź, chodź! Tak. Aha. Ja tylko jeden punkt. G G dla mnie. Dobra. Mhm. I od razu te, y, chciałbym zrobić tak, że codziennie. No przez to, że no rzadko nagrywam, bo też zapominam, albo nie chce mi się, albo nie mam czasu. A nie chce mi się z tego powodu, <laughs> że na przykład nie mam pomysłu. Wczoraj tak chciałem nagrać dla was specjal, ale właśnie nie wiedziałem, jaki specjal na przykład. Już od, y, od kilku dni próbuję, próbowałem coś nagrać, ale nie miałem cały czas pomysłu. Więc taki był problem w tym. Nie, że tak jakby, no, nie chce mi się, bo no. Po prostu nie miałem pomysłu. Tak, wreszcie! <laughs> Na to się cieszę z trzeciego miejsca, łodę. Oni. Dobra, dam radę. The Floor is Lava. Hmm. Szkoda, że nie ma takiej gry na Hypixelu. The Floor is Lava, to by było dobre. Pyk. A jeszcze zapomniałem. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem. Suba z dzwoneczkiem. No, suba z dzwoneczkiem to tam już mówiłem, ale okej. Mm, jeżeli chcecie więcej odcinków, może nawet zrobię serwer, yy, taką specjalną serię na, na minigamesach tutaj. I się też postaram nagrywać jakieś inne gry niż Minecraft. Typu na przykład Among Us i w ogóle. Szkoda, że nie byłem na podium teraz. Ale ktoś nie przeszedł. Rip. O Boże, Boże, nie. Ale ten coś czerwony ma zaje fajnie. Dobra. Dobrze. Strzelajcie w żółty. O tak. O, to jest idealne. To jest tak, mogę, właśnie to wam pokazuję, jak klika się w dzwoneczek. Po prostu tak strzelcie w dzwonka. O tak strzelcie. Strzelcie w dzwonka, łapkę w górę i subskrypcję. A, tylko że ja nie umiem strzelać w dzwonka. Czasami umiem.
No jak? Jak oni to zrobili? Jak? Chicken rights. O, to mi kurczaczek, chodź. Lecimy. Lecimy. Lećmy. A! Coś jest! What the hell? Co, co jest? Ale... No co jest? Może to dlatego, że jestem na jeden szesnaście kropka pięć, a to jest na jeden szesnaście maksymalnie. Aaaa! Szkoda, że myszką nie można tak kierować. Ale dobra. A! Nie! Mm. A! Nienawidzę tej gry na Party Gamesach. Nienawidzę. <laughs> Jezu Chryste, ale... No jakie lagi! Help me. Chyba to akurat wytnę. Nie wiem. Postaram się. To... Ale jak on to zrobił? Albo ona. Opa. No to ona chyba. No tak, to ona pewnie. Tylerman to... No to chłopak, bo nie jest. Mhm. Mhm. Dobra. A! No kurde! Halo! Co z moim kurczakiem jest nie tak? A! No co jest? Dalej, kurczak, dlaczego tak wysoko? No, co jest? Nie! sto procent że to wytnę. No, nie sto procent, ale są jakieś tam procenty, że to wytnę! No, jeszcze za wysoko linii met. Nie, na pewno to wytnę. No, nie na pewno, ale tam pięćdziesiąt procent jest na to, że to wytnę. Ale dobra, tego akurat... Dobra, tego akurat nie wytnę, ale okej. Okay. Dobra. Dlaczego wszyscy się wzięli na mój kolor? Halo. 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 Mm. To co na mój kolor się wszyscy wzięli?
No co jest? Czy ja mogę chociaż raz wygrać oprócz yy, tamtej gry? Czy mogę mieć więcej gwiazdek niż jedną? Błagam. No i jajka tego typa. O, ja, dobra. Dobra. D H, mm, Dirt. Mm, dobra. Gold. Mam tu jakieś szanse. I kob. Dobrze! Trzy gwiazdki! Nice! Wreszcie! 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 Wreszcie trzy gwiazdki! Wiem, że to jest głupie, ale dobra. Mhm. O Boże, Boże. No, ja nie wiem. Ja stanę tutaj. Ciekawe, jak robili takie animacje tutaj. Tutaj. Dobra. Bum. O ja. O nie! Ja! Nie! Łada! Co się stało? Dobra, aha. To jeszcze jedna runda będzie. Dobra. Mhm. A! Spadłem. Dobra, i to chyba będzie ostatnia runda. Albo nie. Zobaczymy, jak będzie z czasem, bo też chciałbym wam jak najszybciej to wrzucić i jeszcze nagrać od razu tamten kolejny odcinek, co dzisiaj... O Boże, zaczynamy parkurem, ok? Be the parkour, be keeping a good rate. Ten speed jeszcze wszystko trochę, trochę pomaga, trochę utrudnia. Nie, to zależy, jak się gra. Nie gadajcie. What? Nie! Nie!
Mam tylko szansę jeszcze na trzecie miejsce. Dam radę. Nie! O mały włos! O mały włos, Holender! Ja już byłem tutaj i mi wyskoczyło, że ktoś już jest czwarty. What the... E, tfu, nie czwarty, tylko trzeci. What the hell? Le... O Boże. <laughs> Kosiarę. Ja szczerze mówiąc chyba bym tak chciał taką kosiarkę. Ja mam chciał, to normalnie. What the? Co to było? Co to znaczy? Boże. Mam szansę na wygraną, czy nie mam? Halo? No nie mam. Mhm. Potrzebuję tylko kilku punktów i będę trzecia. A jednak nie. Bo jeszcze osoba trzecia ma dwieście. Dziękuję. Dziękuję, że Hypixel jesteś taki miły, nie? A nie, to po prostu moje I Q i... Wiem, dlaczego nie mogę wygrać ani razu, tylko wtedy zdobyłem trzy gwiazdki. Bo mam małe <laughs> I Q na tym serwerze pewnie. Albo po prostu mam małe I Q i słabego farta. Aaaa! No co tak ma... I serio ja nie umiem prowadzić krową, nie umiem. A powinni takie coś dodać, że można sobie tam kierować. A ja po prostu będę sobie tak latał. What the? Ej, mega pomysł! Mega pomysł na przerobienie Alex. <laughs> O Jezu Chrystus. What the f... Co to było? Ja tej. Oni, nani. No. Mm-mm. Nie pozwolę umrzeć sobie. No i jeszcze myszka. No co z tą myszką nie tak? Halo. Albo sobie zrobię taką taktykę. Hmm, to też jest dobre. Dobra, nie, wolę chyba biegać. <laughs> A czy... Takie pytanie. Jeżeli gracie na Hypixelu i graliście kiedyś na tej minigierce, czy mieliście taką sytuację, że idealnie wam przed twarzą się spadło kowadło? Bo ja tak kilka razy miałem, jak sobie grałem tak for, for fun. What the? Teraz też miałem. Ale tak, że idealnie we mnie to było. Ja normalnie tak wbiegłem w...
Czy może... Czy mogę wygrać, please? Nie! Co to było? Dlaczego ja jakoś to dziwnie ominąłem i spadłem z kowadłem? Jak? No i znowu to. Ja się tutaj usiądę. Hi, ki, hi. For fun. Dobra, a teraz będę sterczeć se na shifcie. <laughs> A jeszcze mam kilka pomysłów na serię, na przykład Minecraft na modach. Nie, oczywiście to będzie po prostu Minecraft na modach, powiedziałem tak, ale to nie będzie się tak nazywało. Nie wiem, jak to na będzie się to nazywało, ale chciałbym to niedługo nagrać. I może tu będzie ten odcinek, który rzucę mm, nie, nie, tak około siedemnastej, no już jest siedemnasta trzy, no okej, czyli niedługo kończę filmik. No jakby... Mm, ja tak nie mówię, że punkt siedemnasta będzie filmik codziennie, tylko będzie tak około siedemnastej. Ej, co to było? Walnęło we mnie i nie umarłem, ale po chwili umarłem. Najmądrzejsze słowa. Umar... Nie umarłem, ale po chwili umarłem. To jest najmądrzejsza rzecz świata X D. Dobra. Mm. Seriously? Czy ja umiem strzelać? No nie umiem strzelać! Będę musiał poćwiczyć strzelanie. Tak, na private świecie takim specjalnym do strzelania. Jakiś taki zrobię. A! A! Dalej! Chociaż ten! Jak ja chybię! Jestem jakimś, nie wiem. Gdyby to był Fortnite, to bym powiedział, że jestem bambikiem. A, a jeszcze napiszcie w komentarzach. No nie. No w sumie możecie albo te, pod tym filmem napisać, albo pod jakimś innym filmem, takim najnowszym, gdzie jeszcze będę patrzył komentarze, bo pod innymi no też patrzę tam komentarze, ale e, jakby napiszcie, jaką grę byście najbardziej chcieli, żebym nagrał, oprócz Minecrafta, bo Minecrafta to tam to jest e, rzecz, która będzie się trzymała mojego kanału do końca. Oj. A! I masz pieniądze w łeb. Ty. Efekt. A! Ni! Nani! No! Nie dam się! A!
Jakby już dwie gry się pojawiały na moim fil- na moim kanale. Roblox i Minecraft. Ale jeszcze, jeszcze planuję nagrać tego Among Us. No, to dziwnie zabrzmiało tego Among Us, jakbym nie znał tej gry i w ogóle. A, a tak osobiście chcę, lubię nieraz w nią pograć, bo to jest serio mega koks gra. Grałem nawet na Robloxie różne edycje albo na innym koncie takim free koncie. Mm, mega koks. Ale serio, a mega jest Among Us, Minecraft też. A jeszcze, a propos Among Us, to grałem nawet w Minecrafcie. Na różnych serwerach. A jeszcze zapomniałem, zapraszam na mojego Discorda. Link będzie w opisie. E, chociaż może nie będzie, bo dobra, może będzie. No, no dobra, będzie. Tylko będę musiał odpalać Among, e, Discorda przez Google. Będę musiał link wklejać. What the... Aha. Jestem głupi. Pomyślałem, że po prostu da się tak latać, ale tu się okazało, że e, po prostu już koniec gry. Mhm. No. Oj! Prawie. Jakby... Ja chyba sobie daruję. Nie dość, że nie mam szans, to jeszcze biedne zwierzątka. No dobra, jednak nie będę sobie darował, bo tak czy owak to jest gra. Nie real. Dobrze, mam szansę. A! A! Jestem trzeci. Nie! Nie! O kilka punktów mnie przebił w ostatniej chwili. Aha! Idealnie przy tym. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Pierwsze trzy, co jest? Eee, kobel, cegła, nether. Nether, dirt. Dyska, to. Kobel. Drewno, co to? Dobrze! Mamy to.
G G. No i teraz jaki przezroczysty jestem. Niewidzialność, aha. Ending day, to jest no, no, dobra. I boom, return to lobby. In seconds. Dobra, a więc. Dlaczego byłem Alex? Łada. Dobra, a no, kiedyś byłem Alex, ale dobra. L L, y, więc do kolejnego odcinka, czyli za kilka minut będę nagrywał, albo za minutę, albo od razu zacznę nagrywać i zobaczymy. Y, do następnego, no i pa pa!